Hej, tu Michał.
Cześć, tu Mateusz.
Jesteśmy ze sklepu Grajfer w Toruniu, a to jest trzeci sezon i wcale się nie pomyliliście, to jest aktualny odcinek.
Wędrujemy z grami planszowymi po Toruniu w tym sezonie i zapraszamy Was w różne miejsca toruńskie związane z Toruniem, różne tematy związane z Toruniem.
Tak, tam, tam...
Pomyśleliśmy dzisiaj, że w związku z tym, że obaj jesteśmy przeziębieni, nie będziemy się minus pięć, nie będziemy się szlajać po Toruniu i, i, i kombinować, tylko pokażemy Wam jeden z największych symboli Torunia, Grodu Kopernika i w ogóle.
A jest minus pięć stopni na zewnątrz. Minus pięć, wyobrażacie sobie?
To będą toruńskie pierniki.
Mm.
Więc dzisiaj na antenie zrobimy sobie unboxing paczki i będziemy jedli toruńskie pierniki i Was zachęcali, mówiąc przy tym o grach planszowych. Co wy na taki pomysł?
Mm, zobaczcie.
Myślę, że to całkiem nieźle.
Piękne serca.
Miałeś, miałeś Katarzynki kupić. O, są.
O,
Ta Katarzynka.
ten zapach.
Najlepsze pierniki są z Torunia.
Mm. Mm. Rewelacja. Moi drodzy, rewelacja. Jak będziecie w Toruniu, musicie na pewno spróbować pierników.
Ej, naprawdę niezłe są.
No.
No.
Mm. Powiemy im coś o grach?
Okej, to zaczynamy kolejny odcinek Grajfer Newsów.
Zaczynamy. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, wczoraj była premiera mm, trailera, zapowiedzi do najnowszego, e, do najnowszej części Star Warsów, do siódmej części i równo z tą premierą w Grajferze pojawiły się dwa nowe statki.
Czy to jest piąta fala?
So, tak, to jest piąta fala, ogromne statki,
A, pokaż.
bardzo ładnie wykonane. Jeden jest trochę większy niż zwykle, ale nadal mieści się na tej średniej, powiedzmy, podstawce. To są jeden statek do Imperium, jeden statek do Rebelii. Bardzo fajnie wyglądają, każdy może strzelać trzysta sześćdziesiąt stopni. <coughs> O, mają nowe karty, także myślę, że to jest coś, co musi być w waszej rozpisce, zwłaszcza że wprowadzają trochę nowych strategii.
Ej, a co to są takie, mm, takie ameby?
To są nowe asteroidy, które będą troszeczkę inaczej działały, mają swoje specjalne zdolności, ale na przykład, tak mogę zdradzić mały szczegół, z tych asteroid można strzelać.
A, A.
On nie wie, o co chodzi, bo nie gra. Słabiak.
Ale fajne statki, naprawdę. Można sobie postawić na półce i mieć, e, tu mamy E T dwa tysiące czterysta i Decimator.
Można. Tutaj jest Decimator.
Sama nazwa wskazuje na to, że będzie niszczył system.
Niszczył. Dokładnie. Ale to była ta taka średnia zapowiedź.
Średnia zapowiedź. Teraz e, idziemy po hardkorze. Gra, którą, na którą wszyscy czekali przez e, ponad rok, prawdopodobnie od momentu, kiedy została zapowiedziana. I oto, uwaga, jeeeeh!
Wiedźmin! Wow!
Wiedźmin, gra przygodowa. Gra, która przyciąga tytułem, fabułą, wykonaniem, autorem, wszystko, naprawdę.
Wykonaniem autorem wszystko jest super. Jakby każda dobra marka połączyła się w jedno i powstał kapitan... E, nie, to nie to. <laughs> Wiedźmin, także...
Słuchajcie, to, to, że zrobiło to C D Projekt, które jest znane z mm, gry komputerowej Wiedźmina, która jest po prostu tam super ekstra, to gniecie, tak.
Um, tak. No, gniecie.
To, że połączyło siły razem z Fantasy Flight Games, które pod względem wykonania, jakości gier jest po prostu niedoścignionym wzorem. Chyba nie ma takiej firmy na, na, na świecie, która,
Nie, też uważam, że pod względem wykonania najlepsza chyba firma obecnie na świecie.
jeżeli chodzi o gry planszowe. No i autor Ignacy Trzewiczek, w tej chwili najbardziej rozpoznawalny i najbardziej utytułowany, można by powiedzieć, autor gier planszowych, polski autor gier planszowych, więc pozdrawiamy, pozdrawiamy Trzewiczka, bo gra jest w Grajferze już dostępna, możecie sprawdzać.
Tak.
Wiedźmin, gra przygodowa, gracze wcielają się w jedną z czterech postaci. Tu jest Wiedźmin, Jaskier, Triss i Jarpen. Dobrze mówię?
Tak, tak wiesz.
No.
Dobrze. No.
I można i można wędrować po krainie, po, po tym świecie związanym z fabułą Wiedźmina, znanym z książek Andrzeja Sapkowskiego.
Widać, że się zna, jednak czytał trochę.
No i rywalizować, przeżywać przygody.
I w sumie tyle. Na pewno oglądaliście dużo trailerów związanych z tą grą, bo, bo zapowiedzi są niesamowite. Jest um, też kilka trailerów nawet na mm. stronie Fantasy Flight Games, y, które opisują rozgrywkę. E, ale my też nie możemy się doczekać, aż ją otworzymy i, i zagramy.
Tak, jeszcze nie graliśmy, także nie wiemy nic na temat rozgrywki takiej namacalnie.
No gra miała wczoraj swoją premierę, także jesteśmy
No. Tak namacalnie jeszcze nie wiemy, ale jesteśmy zajarani.
podekscytowani bardzo.
Ła. To co, to, to po tym, po pierniczku.
Dobra. Po pierniczku? Dobra.
Mamy jeszcze dla Was dwie szybkie nowości. Takie szyb, szybko strzały.
Znaczy, jedna nowość, dwie różne gry. To są timeline'y i cardline'y. To są szybkie gry karciane w bardzo fajnej cenie, bo kosztują u nas czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Czyli nie jest to zbyt dużo za grę, w którą można mm, pograć wiedzowo trochę. Mm, mamy zwierzęta. Każdy z tych zwierzaków tutaj z tyłu ma e, trzy wartości. Ma wiek, jak długo taki zwierz może żyć, em, ile może ważyć przeciętnie i ile może mieć wzrostu.
I ile może mieć?
I różnie.
Aha.
I różnie. I chodzi o to, żeby na jedną z tych cech em, rozegrać te karty. Także fajnie, bo to zwiększa trochę regrywalność, bo możemy o tych zwierzakach dowiedzieć się co trochę więcej.
Rozumiem, że ustawia się je tak jak w... Tak, ustawia się je w osi i czas, tylko że...
W osi jakby czasu, tak normalnie w tych wynalazkach, bo tutaj mamy daty, a tam ustawiamy je oczywiście od największej do naj-, od najmniejszej do największej.
Mhm. I z tego co pamiętam, trzeba po, pozbyć się wszystkich kart z, z ręki, z czterema kartami.
Tak, każdy zaczyna z czterema kartami, no i trzeba je szybko dołożyć, jeśli zgadniemy, no to jest to
No okej. Jak nie zgadniemy, to musimy dobrać.
tak.
I krótkie zasady. Bardzo fajne gry, bardzo szybkie, bardzo wiedzowe, edukacyjne, bardzo fajny prezent e, świąteczny albo mikołajkowy.
Albo mikołajkowy nawet.
Jeżeli będziecie szukać, to taki e, edukacyjna gra e, towarzyska, timeline, cardline, polecamy.
Bardzo fajne, bardzo fajne. Już jutro, mm, dzięki tym nowym statkom będziecie mogli wygrać em, pierwszy, pierwszy, no, tak jakby pierwszy turniej ligowy, mm, ponieważ rozpoczynamy nową ligę Star Warsów, o której już wam tydzień temu mówiliśmy, ale pamiętajcie, nie spóźnijcie się, dwunasta trzydzieści, mam nadzieję, że nikt nie zaśpi.
W niedzielę dwunasta trzydzieści, to, ale, ale wymyśliłeś.
I no wiem, jest to dość ryzykowne, ale, ale myślę, że o dwunastej trzydzieści możemy rozpocząć rozgrywkę.
Mm.
Jeśli jeszcze nie wylosowaliście swoich planet, to na dole będzie link do naszego facebookowego, tam, dokładnie tam, do naszego facebookowego eventu. Tam będą wszystkie informacje, jak możecie się jeszcze szybko zapisać do ligi, do rozgrywki, do jutrzejszego turnieju.
Okej, to liga będzie trwała sześć miesięcy.
Sześć miesięcy jak zawsze. Po tym wyłonimy, kto został imperatorem, kto zdobędzie najwięcej planet po tych sześciu turniejach.
Super, bardzo fajna fabuła. Bardzo mi się podoba to, że tak to zrobiliście.
Tak?
Gratulacje.
No, dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo. Um, a ja chciałbym zapowiedzieć i zaprosić na kolejny turniej Lord of the Rings, który odbędzie się szóstego grudnia, a jeżeli dobrze skojarzycie, szóstego grudnia, Mikołajki, będzie mikołajkowy turniej LoTR'a.
Gandalfa.
Tak.
Dobra.
Będziemy walczyć o, o worek pełen prezentów, bo nagrody e, zawsze, zawsze fajne.
Zawsze syta.
Turniej e, figurkowy, e, znaczy bitewny. E, bardzo fajna gra, bardzo proste zasady, a jednocześnie trzeba tam trochę pokombinować, bo trochę turlania kostkami jest. Jest to gra losowa, no. Głupia gra losowa, trzeba <laughs> bitewniak, no.
No, bitewniak, no wiadomo.
Czasem kostki potrafią oszukać. szóstego grudnia wszystkie informacje są już na naszej stronie i na fanpage'u facebookowym. Jest stworzone wydarzenie, więc dołączajcie się, dajcie znać znajomym, którzy mają e, armię.
Zwłaszcza, że to może być przedsmak taki też przed kolejnym filmem.
Faktycznie można się tam powcielać trochę w te role hobby, hobbitowe.
Dokładnie. No, jestem takim hobbitem i tam, dokładnie.
Nie mam żadnej figurki.
Wiadomo, o co chodzi.
Chyba nie mamy żadnej figurki, nie?
Nie, my niestety nie posiadamy figurek do Władcy, ale, ale myślę, że jeśli będziecie zainteresowani, to w sobotę, tak?
Tak.
szóstego grudnia e, będzie można przyjść i zobaczyć tutaj, jak takie figurki wyglądają. To tyle, jeśli chodzi o Grajfer Newsy. Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia za tydzień. Cześć!
W tym tygodniu, żeby uzyskać pięcioprocentowy rabat, musicie i zakupić Wiedźmina, musicie powiedzieć Wiedźmin.
Ale nie tylko Wiedźmina, w ogóle każdą grę w Grajferze możecie kupić pięć procent taniej, tylko musicie znać hasło.
Hasłem jest Wiedźmin.
Wiedźmin. Zakręciliśmy? Nie. Chyba, chyba zrozumieliście. Wiedźmin minus pięć procent.
Minus pięć procent.
Jak zwykle, co tydzień, przez tydzień w Grajferze.
Od dziś do soboty kolejnej.
Polecamy.
Hej!
Hej!